Witajcie. Jestem dzisiaj na skraju Lasów Janowskich. Przyjechaliśmy tutaj na weekend. Dzisiaj jest sobota, przyjechaliśmy w nocy w sumie. Na wschód nie wstałem, jest po godzinie 7 rano. Nawet nie planowałem wstawać. Po poprzedniej nocy całą noc nie spałem. No i byłem za bardzo wymęczony, żeby jeszcze dzisiaj wstawać rano. W samych Lasach Janowskich byłem już kilka razy fotograficznie, ale nigdy w tej dokładnie części. I lubię to miejsce, ten kompleks leśny. To jest w sumie największy las, jaki jest w tej okolicy, powiedzmy w tej części Polski, nie? Koło Lublina czy Rzeszowa nie ma większych lasów. Tak naprawdę od granicy z Ukrainą aż gdzieś do Stalowej Woli można praktycznie cały czas jechać lasem, jakby się jechało rowerem na przełaj i chcę takie coś kiedyś zrobić. W ogóle na kanale jest już jeden film z Lasów Janowskich, gdzie jeździmy po jednym ze skrawków Lasów Janowskich, tam też fotografuję. To był jeden z pierwszych filmów na tym kanale. Dzisiaj mam pewnie jedną z ostatnich okazji tej zimy, żeby sfotografować jakieś kształty na powierzchni lodu. To jest fajna zabawa, jak się nie ma nic innego do fotografowania, żeby tak szukać jakiejś kompozycji w takim lodzie. Ja robiłem już wiele takich zdjęć, znaczy nie tutaj, nie wiem, czy tutaj coś znajdę, ale zdarza mi się taki lód fotografować. Nie musi być duża kałuża, prawda? To, na co tutaj patrzymy, to jest kolina powstała po przejechaniu samochodu. W kałużach fotografowałem przede wszystkim liście uwięzione w lodzie. Dodawały one koloru zdjęciom, które bez nich były takie monochromatyczne. Zrobiłem też jedno zdjęcie, gdzie oprócz lodu użyłem jeszcze brzegu kałuży. Pofotografowałem trochę kałużę w Koleinie, którą wam pokazywałem, i później jeszcze inne kałuże. Teraz znalazłem taki malutki stawik, ale pamiętam, że na mapie był jeszcze większy staw, także poszukamy tego większego stawu. Jakimś cudem udało mi się nie zauważyć stawu, gdzieś go minąłem idąc. Doszedłem do takiej rzeczki, która blokuje mi iście w tamtym kierunku. Tam dalej jest dużo większych stawów, ale trzeba jakoś pokonać tą rzeczkę. Wydaje mi się, że mam szansę ją przeskoczyć w tym miejscu.
No, mam nadzieję, że się uda, jeżeli będę próbował, bo jest zimno, nie chcę się zmoczyć. Ale na razie to chyba wrócę i poszukam tego stawu, który jest gdzieś tam, a go nie zauważyłem. Ten staw, do którego szedłem, okazał się być ogrodzony. Oczywiście przejście takiego ogrodzenia nie jest żadnym problemem, no ale nie o to chodzi. Po prostu ogrodzenie jest bardzo mało fotogeniczne. Właśnie dlatego lepiej jest sprawdzić wieczorem, gdzie się ma fotografować rano. No bo moim celem był ten staw i staw jest kompletnie niefotogeniczny. Na mapie tego nie było widać.
Obok ogrodzonego stawu znalazłem pień, po którym dało się przejść na drugą stronę rzeczki. Po tym pniu chodziłem jeszcze kilkukrotnie, ponieważ po drugiej stronie rzeczki były stawy i ten pień był skrótem na drugą stronę, przez to droga do stawów była o jakieś 2 kilometry krótsza.
Jak widać, było przewalone drzewo przez potok i udało mi się przejść. Jestem nad większą grupą stawów. Światło jest już mocno ostre, ale mimo to próbuję trochę fotografować. Na stawach są wysepki i pięknie się one odbijają w wodzie. Woda jest całkiem spokojna. Teraz chodzę wzdłuż brzegu, tak aby trzciny się ciekawie ustawiły razem z wysepkami, które są na drugim planie. Przy tych stawach rybnych zwykle jest taki problem, że trzciny zasłaniają to, co się chce sfotografować. Mam nadzieję, że może uda mi się tutaj wrócić przy lepszym świetle, na przykład dzisiaj wieczorem.
Jest wieczór. Przez cały dzień nie fotografowałem, także też nic dla was nie nagrałem. I idę na zachód słońca, w to miejsce, gdzie byłem rano. Jestem już nad stawami, ale chcę dojść do tego stawu, gdzie były te wysepki na środku. Jest mała szansa, że będzie zachód słońca. Znaczy, czy taka mała, no ciężko powiedzieć. W każdym razie tam jest zachód. Jak widać, są chmury, ale są też takie przestrzenie między chmurami. Także że możliwe, że podczas zachodu słońce przejdzie pod chmurami i to wszystko, co mam na niebie, fajnie podświetli. Może być nie tylko w stronę zachodu fajnie, czyli w tamtą, co przed chwilą pokazałem, ale i w tę stronę, jeśli te chmury zostaną podświetlone. Nie wiem, czy to słońce wyjdzie zza chmur, czy też nie jestem trochę za późno, bo w sumie teraz też jest już światło ok, a jeszcze nie doszedłem na miejsce. Zaraz pokażę wam, jaki jest plan. Widzicie, w tą stronę no światło jest takie sobie, nie? Mam tu kilka wysp, które niestety nie mają fajnego tła, nie są fajnie oświetlone, ani za nimi nie jest fajne niebo. Także chcę pójść tam i wtedy będę stał z drugiej strony wysp i będę miał to niebo przed sobą. Ono jest dużo fajniejsze. No i tak, fajnie to wygląda. Tylko nie mogę znaleźć miejsca, żeby te trzciny nie przesłaniały wysepek. Światło jest wspaniałe, ale ciągle nie mam dobrej miejscówki, bo trzcina zasłania i te moje miejscówki, które znajduję, nie współgrają z tym, jak jest ułożone słońce względem wysp. Popatrzcie, co teraz znalazłem.
Teraz stoję na takim pniaczku. Dalej niestety nie da się dojść. No i taki mam widok. Byłoby spoko, gdyby nie ta gałąź przed wysepką, prawda? O ta. Ta gałąź się pokrywa z odbiciem wyspy i to wygląda moim zdaniem słabo. Wolałbym, żeby była bliżej mnie. Albo żebym ja był wyżej i ten cień i to odbicie wysepki by się nie pokrywało z tą gałęzią.
Spójrzmy teraz wspólnie na zdjęcia z tego zachodu. Jak widzieliście, miałem wtedy wspaniałe światło i były super chmury na niebie. W zdjęciach chodziło o to, aby zrobić kadr obiektywem szerokokątnym, tak aby pokazać jak najwięcej tych fajnych chmur na niebie oraz ich odbicia w wodzie.
Dzień dobry, moi drodzy. Po raz trzeci na tej wycieczce idę fotografować te same stawy, tym razem na wschód słońca. Popatrzcie, jak wygląda sytuacja na niebie. Tutaj za mną jest akurat zachodnia strona. No, wygląda tak sobie, jest mało kolorku, ale słońce będzie wschodzić przecież po przeciwnej stronie. Ale czasami po przeciwnej stronie niż wschód jest wyraźny, mocny różowy kolor. Dzisiaj jest troszeczkę tylko różowego koloru. Widzicie, o tutaj jest różowo, a poniżej jest bardziej niebiesko. I to coś nazywa się pas Wenus. I czasami to używam w swoich zdjęciach. Chodzi o to, że ta część niebieska u spodu to jest jakby cień ziemi, a u góry jest kolorek. Tu zaczyna się przedzierać promienie słońca. I takie coś występuje po przeciwnej stronie niż wschód albo zachód. Także teraz mamy po zachodniej stronie, a przy zachodzie mamy po wschodniej stronie. W moim doświadczeniu pas Wenus zwykle lepiej wygląda podczas zachodu. Wtedy mi się najładniejsze te pasy trafiały. Może powietrze jest wtedy bardziej przezierne, nie wiem dlaczego tak jest.
To są zdjęcia pasa Wenus zrobione podczas innych wyjść. Wygląda on bardzo efektownie, kiedy jest śnieg, tak jak na tym zdjęciu z Pilska, wtedy ziemia jest jaśniejsza od nieba. Ale czasami pas Wenus fotografowałem też koło Lublina.
Natomiast niebo na wschodzie jest całkiem czyste, nie ma chmurek. No fajnie, że mi chmury nie zasłonią słońca, ale z drugiej strony podświetlone chmury wyglądają bardziej efektownie niż czyste niebo. Zobaczymy jeszcze nad stawami. Może jest troszeczkę mgiełki. Mam przynajmniej taką malutką nadzieję. Doszedłem nad staw. Woda, która wczoraj była niezamarznięta, teraz jest skuta cieniutką warstewką lodu, bo był przymrozek w nocy i dalej jest na minusie. Tylko ta woda, co płynie, nie jest zamarznięta. Mgły nie ma. Ale nie tracę nadziei, bo czasami mgła pojawia się dopiero po wschodzie, wtedy kiedy słońce zacznie przygrzewać wodę, no i ten szron, bo dzisiaj mamy troszeczkę szronu. I jak to zostanie nagrane, jak to zostanie nagrzane promieniami słońca, To zacznie parować i może pojawić się mgła. Jestem w tej części stawu co wczoraj wieczorem, fotografuję wysepki. Na początku myślałem, żeby fotografować wysepki pod słońce, tak jak wczoraj fotografowałem. Czyli to by wymagało, żebym był po przeciwnej stronie stawu. Jednak za bardzo się wyspy zlewały z tłem, bo tam jest las i była słaba separacja między wyspami a tłem, a tym lasem, no bo nie ma mgły, przynajmniej na razie. Także fotografuję w tę stronę co wczoraj, także jakby w przeciwną stronę niż wschód. Widzicie, tam jest jedna wyspa ładnie oświetlona przez wschodzące słońce i na razie ją fotografowałem.
To jest ta sama wyspa, której zrobiłem zdjęcie podczas zachodu. Podczas zachodu miałem fajne chmury i dlatego kadr z zachodu jest szerszy. Podczas wschodu niebo było czyste, także bardziej przyzumowałem, robiąc zdjęcia. Możliwe, że te zdjęcia byłyby lepsze, gdybym był na miejscu jakieś pół godziny wcześniej, podczas niebieskiej godziny, wtedy kiedy pokazywałem wam pas Wenus na niebie.
Także podczas wschodu czy zachodu słońca można fotografować zarówno w słońce, jak i w przeciwną stronę. To nie jest tak, że któryś sposób jest zły. Trzeba się po prostu dostosować do sytuacji, no i też do tego, co się chce osiągnąć. Czasami słyszałem takie opinie. Pamiętam, kiedyś mi ktoś powiedział, jak dopiero zaczynałem, żeby nie fotografować w słońce. No i to nieprawda. Czasami zdjęcia pod słońce są całkiem fajne. Tak samo są inne osoby, które fotografując zachód słońca, to fotografują tylko tą malutką kuleczkę na horyzoncie i niebo. Natomiast czasami fajniejsze zdjęcie jest ze słońcem, tak jak dzisiaj. Dalej czuję się taki niepewny, jeśli chodzi o te zdjęcia, które dzisiaj zrobiłem. To już trzeci raz, jak jestem w tym samym miejscu, a dalej nie wiem, czy zrobiłem jakieś dobre zdjęcie. Mogłem być bardziej skoncentrowany na jednej kompozycji. Ja, jak pewnie zauważyliście, jeśli to już któryś filmik, który oglądacie z moich filmików, nie jestem tym typem fotografa, który przychodzi na jedno miejsce, na kompozycję, które wcześniej sobie znalazł i czeka na to wspaniałe światło. Ja dużo chodzę zawsze przy wschodzie słońca, zmieniam położenie. Mam w głowie kilka możliwych kompozycji, jak byłem w danej lokalizacji wcześniej, ale zawsze ten wschód słońca jest taki trochę biegany. Z jednej strony takie chodzenie podczas wschodu pozwala mi zrobić dużo dobrych zdjęć o różnych kompozycjach podczas jednego wschodu. Tak było na przykład Podczas wschodu w Poleskim Parku Narodowym, kilka filmików do tyłu. No tam zrobiłem sporo zdjęć, które mi się podobają. Gdybym został ciągle w jednym miejscu, to nie miałbym szansy zrobić tylu kompozycji. Jednocześnie znałem dosyć dobrze miejscówkę, bo byłem tam wcześniej i wiedziałem, czego się mogę spodziewać, jakie zdjęcia zrobić. Ale czasami wyjdę na taki wschód słońca, chodzę bardzo dużo podczas wschodu, no i później jestem niezadowolony z siebie, dlatego że coś mogłem zrobić inaczej, że widzę jakieś niedoskonałości w kompozycji. Jest trochę takiej mgiełki w powietrzu i widać to pod słońce. Nie wiem, czy na kamerze widać, ale spróbuję zrobić zdjęcie z tą mgiełką. Mam nadzieję, że zaczną powstawać takie promienie słońca, smugi światła przechodzące przez drzewa. Już takie pojedyncze widać. Fotografuję teraz pod słońce te promienie, które powstają w mgiełce. I ważne jest to, aby słońce nie wpadało bezpośrednio do aparatu, bo wtedy jest spadek kontrastu. Parę razy wam to już pokazywałem na filmach. W tej chwili jestem za drzewem, za pniem sosny i nie mam bezpośrednio słońca w obiektyw, prawda? Natomiast jeżeli się troszeczkę przesunę, o, widzicie? Jest spadek kontrastu. Czasami to potrafi fajnie wyglądać na zdjęciu ta flara, ale czasami psuje zdjęcie. I dzisiaj raczej wolę ten efekt bez tej flary. Także robię tak zdjęcie, aby nie było słońca na zdjęciu i żeby nie wpadało ono bezpośrednio do aparatu, nie? Teraz no, macie to słońce na zdjęciu, ale nawet jeżeli bym dał aparat niżej, czy bardziej przyzoomował i nie byłoby widać słońca, ale bym je się troszkę przesunął. Mimo że nie widać słońca w kadrze, to jak się przesuwam na bok, to powstaje ta flara.
Tak prezentuje się zdjęcie z tego miejsca. Wybrałem kadr bez flary. Przeglądając w domu film, który nagrałem mówiąc do kamery, doszedłem do wniosku, że chyba lepiej byłoby, gdybym zrobił szerszy kadr w tym miejscu. Niestety nie wpadłem na taki pomysł, będąc w lesie, także tak prezentuje się ostateczny kadr. To ostatnie zdjęcie, jakie chciałem pokazać Wam z Lasów Janowskich. Myślę, że zrobiłem tam kilka w porządku zdjęć, natomiast nie ma żadnego na tyle dobrego, aby go dołączyć do portfolio. Dzięki za wytrwanie do końca, trzymajcie się, cześć.